Cześć, witam was po raz kolejny. Dłuższy czas nie nagrywałem nic, bo naprawdę nawał pracy. Kolejny Opelek, kolejny dach i kolejny problem. Zacniemy od tego. Nie otwiera się bagażnik. Błąd klapy bagażnika, położenia dachu i tak dalej. Już Wam pokazuję. Standardowo wyjęty bezpiecznik o numerku 16, który leży tutaj. Już Wam pokazuję, co się dzieje. Teraz klapa się otwiera, no standard, norma. Widzicie, tu mam wtyczkę. U mnie już bagażnik otwiera się normalnie, czy z bezpiecznikiem, czy bez. Pokażę Wam na tym pierwszym pinie, który jest sterowany masą. Z tego pinu wychodzi sterowanie na moduł, który znajduje się tam. Z tego modułu wychodzi zasilanie na ten zamek tutaj. Dopóki nie zadziała Wam zamek z bezpiecznikiem założonym 16, nie ma opcji, abyście otworzyli sobie dach. Nie ma takiej możliwości. W moim przypadku była zaśniedziała wtyczka. Jak widzicie, zapsikałem ją. Co prawda tą wiązkę całą będę poprawiał. Momencik. Bo jest i tak połamana i źle poprowadzona. No wygląda to nawet nieestetycznie. Powinna iść tędy. Pal 6 ogarniemy. Zapinamy teraz bezpiecznik numer 16 i zaraz Wam pokażę, że zamek zacznie normalnie działać. Jak widzicie, piąteczka jest włożona, żeby nie było ściemy. Idziemy do tyłu. Otwieramy, zamykamy, otwieramy. Za każdym razem ma Wam otworzyć rygiel. Nie ma innej opcji. Jeżeli ten rygiel już będzie działał, teraz możemy się brać za wiązkę tutaj z tyłu. Co prawda tutaj był problem w tych przewodach. I tak będziemy to wszystko poprawiać, bo to jest w karygodnym stanie. Jak widzicie, zrobimy tą wiązkę od nowa, puścimy ją tak, jak powinna w tym aucie iść. I będziemy się brali za kolejne tematy z typu otwierania dachu. W ogóle w moim przypadku, poddiagnozowałem to już komputerem, nie działa kompletnie pompa.
Zawias zamka nie był dopięty, ale najprawdopodobniej spowodowane jest to tym, że tutaj był problem w tych przewodach. I jest dalej, no bo tego jeszcze akurat nie zrobiłem. Będę robił te przewody i po kolei Wam wszystko pokażę, jakie są błędy, co może być w Waszych dachach, bo bardzo dużo osób pisze do mnie, dzwoni w sprawie tej instalacji. Powiem Wam szczerze, że zrobiłem już 300 tych aut, ale dalej potrafię mnie zadziwić głupotami, generalnymi głupotami, bo bardzo często zdarza się, że usterką jest pierdoła. Dobra, biorę się do pracy. Wszystko po kolei będę Wam pokazywał, co jak robiłem, w czym był problem i tak dalej, i tak dalej. Działamy. Wiązkę już sobie ogarnąłem, to z niej wyprułem. Jak widzicie, puszczona jest teraz już normalnie, tak jak powinna iść. Tutaj oczywiście proponuję Wam zostawić zapas, jak i tutaj, tak i tutaj. I wiązka powinna iść w ten sposób, nie tak jak szła przedtem, dlatego była połamana. I dlatego też wywalało to, że nie mogliśmy otworzyć sobie bagażnika. Co prawda jeszcze mam problem z tym zamkiem. Nie wiem, co z nim zrobię, bo w ogóle nie reaguje silnik. Najprawdopodobniej albo zgnił, albo jest zalany. Jak się go nie uda zregenerować, to poleci kolega do wymiany. Gdyż tutaj dość często się dostaje do silniczka woda. Jak widzicie, on jest pordzewiały cały. Może teraz będzie lepiej. Te sworznie i tuleje są też pordzewiałe. Spróbujemy go ożywić. Jak się nie uda, no niestety trzeba będzie go wymienić, bo nie dopina w ogóle klapy bagażnika. Czyli jak klapę zamknę, bagażnik cały czas podchodzi do góry. Teraz się zajmę jeszcze wymianą oleju w pompie, która znajduje się dokładnie tam. Wymienimy płyn na nowy, wymienimy tylne tuleje, które się tutaj zacierają na ramionach. No i będziemy pomału próbować go ożywić. No, zamek niestety musiałem wymienić. Były zatarte w tym silniczku mechanizmy. Przesmarowałem go całego. Też Wam proponuję sobie od czasu do czasu tutaj psiknąć trochę smaru, bo bardzo często dostaje się tutaj woda, nawet jak bagażnik otwieracie. I po prostu się zaciera. Widzicie, teraz on stoi cały, tylko muszę butelki wrzucić, bo jeszcze będę zmieniał zaraz olej. Jeżeli chodzi o olej, proponuję Wam Febiego, w miarę tani, jest w porządku, temperaturę ma identyczną jak oryginalny. Także Jeżeli chodzi o smar, to zmieniłem teraz smar na HS 1000. Troszkę droższy, dużo lepszy i dłużej wytrzymuje. Nie trzeba tak smarować często dachu. Dobra, teraz pokażę Wam, jak tam nasz zameczek działa. Widzicie? W tym momencie klapa jest teraz dopięta, nie podnosi jej, bo mi nie dociągał po zakończeniu procesu zamka tylnej klapy. Teraz jest i maska siada równo i klapa jest domknięta, także jeżeli chodzi o te rzeczy, to ten zameczek po prostu krzaczył. Ale krańcówki zamykał, bo tu macie jeszcze dwie krańcówki, dolną i górną. Domknięte miałem, o teraz widać jedną. Domknięte miałem obie, ale nie dopinał, po prostu nie dociągał tylnej klapy bagażnika. Dobra, biorę się do wymiany, za wymianę oleju w pompie i będziemy próbować uruchamiać ten dach. Te błędy nam zostały jeszcze z wiązki. To wszystko siało przez to, że... O, może będzie lepiej teraz, bo odbija słonko. Pokrywa klapka prawa, klapka lewa. Wiadomo, wszystko jest związane z wiązką, którą naprawiłem. Próbujemy zaraz startować z naszym dachem. Usunę te wszystkie błędy. Będziemy widzieć, co się dalej będzie działo. Błędów jako tako nie mamy. Błędów nie mamy. Próbujemy otwierać. No i dalej lipa. Błędów brak. A pompa się w ogóle nie odzywa. Jak widzicie tutaj. Tylko słychać przekaźnik. Najprawdopodobniej będą przekaźniki uszkodzone w pompie. Albo któryś będzie upalony. Bezpieczniki sprawdzałem. Błędów jako tako nie mamy żadnych. Czyli powinien dach normalnie wystartować. Przeskanowałem już cały samochód. Błędów nie mam dalej żadnych. Jeżeli chodzi o dach, zaczął nam działać. Okazały się dwa przekaźniki przy pompie, które były uszkodzone. Jak widzicie, wszystko zaczęło normalnie pracować. Nas trochę popadało.
Skończę procedurę. Teraz Wam pokażę jeszcze jak z pilota, bo też zakodowałem. Będziemy zamykać. Zamknęło. Tylko trzymam obudowę, a dość ciężko jest. Zamyka akuratnie z pilota. No kurde. Skończył procedurę. Dosunął szyby. Dach przesmarowałem. Przekaźniki są wymienione na nowe. I możemy oddać auto klientowi. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Do zobaczenia.